Gdy mówimy o Wszystkich Świętych, wchodzimy w tę uroczystość, to częstym tematem jest to, że wszyscy jesteśmy powołani do świętości. No, ale jest takie pytanie, z czym nam ta nasza świętość się kojarzy. Nie tych wielkich świętych czczonych w Kościele, ale nasza. Na ile doskonałość chrześcijańska kojarzy nam się z czymś takim sztucznym, a jeśli nie sztucznym, to czymś takim dodanym do normalnego życia. Pewnie o świętości to najwięcej się mówi na katechezie albo w homiliach dla dzieci. I wtedy łatwo jest tak utożsamić świętość z byciem grzecznym, z wejściem w pewne oczekiwania dorosłych, wejściem w wymagania wobec przykazań. I ten człowiek święty to jest taki poukładany na pewien wzór, jaki nam Pan Bóg podyktował, taki to się nie wychyla. A jeżeli się wychyla, to w tym kierunku takim pobożnościowym. Nie? Człowiek normalnie to sobie jakoś tam żyje, a chrześcijanin oprócz tego chodzi do kościoła, jak katolik to odmawia różaniec i coś tam jeszcze. Kiedy czytamy błogosławieństwa, to spróbujmy tutaj pomyśleć o tym, na ile to są wyrażone jakieś ludzkie oczekiwania. Że to, o czym mówi Jezus, że błogosławieni jesteście, gdy pragniecie sprawiedliwości, jesteście ludźmi pokoju, jesteście miłosierni. To wskazuje na to, co jest ludzkie. Także wtedy, kiedy mówi o błogosławieniu ubodzy w duchu, kiedy mówi o zaufaniu, no, przeciwstawia jakąś pychę, znaczy nie jakąś pychę, otwartości na Pana Boga, zaufanie Jemu. Że świętość to nie jest coś obcego człowieczeństwu, tylko to jest właśnie stawanie się w pełni człowiekiem. I co jest charakterystyczne dla tej pełni człowieczeństwa, To jest zdolność do bycia z innymi, to miłosierni dla innych, budujący pokój z innymi, to znoszący też prześladowania od innych. Świętość to nie jest, może też nam z jakąś fałszywą pobożnością się kojarzyć z Panem Bogiem, który za dobro wynagradza i za zło karze. W najlepszym wypadku nie jest to surowy sędzia, tylko taki dobrotliwy, który wiele przebaczy, ale tak rozliczam się z nim, z moich dobrych uczynków, z moich grzechów. Natomiast to, co jest w człowieku, jest wśród innych i dla innych, to jest też w chrześcijaninie i przeżywane w sposób specyficzny. Tą specyfiką tego bycia dla jest między innymi to, że to swoje bycie dla innych odnajduje w Kościele. Że z innymi coś tworzy. Tak z teologicznego punktu widzenia ciało Chrystusa, gdzie tam każdy ma odnaleźć swoje miejsce. Ale że jeżeli Ewangelia mnie do tego wzywa, łaska mnie do tego uzdalnia, żebym był pełniej człowiekiem, to Kościół jest przestrzenią chcianą przez Jezusa po to, żebym właśnie mógł to swoje powołanie do bycia w pełni człowiekiem realizować. I że skoro jestem chrześcijaninem, to mam swoje miejsce w Kościele i w Kościele nie toleruję, tylko nie tak, że traktuję jako źródło rzeczy koniecznych dla mnie, nie wiem, jak rozgrzeszenie i inne sakramenty, tylko jak rzeczywistość, do której jestem powołany po to, żebym realizował to swoje pierwsze powołanie, czyli przeżywał człowieczeństwo w sposób pełny, czyli święty. Więc ten wyróżnik chrześcijanina to jest to, że czerpie, że to bycie człowiekiem traktuję jako swoje powołanie i to, że żeby zrealizować powołanie, to potrzebujemy Bożej pomocy i że Pan nam ją daje. Dalej, że oprócz rozmaitych wspólnot ludzkich, rodziny, znajomych i tak dalej, czuję się powołany do tego, żeby w Kościele stawać się pełnym człowiekiem. Bo tutaj, nie oddzielając właśnie tego swojego świata, swojej rodziny od Kościoła, tylko widząc te nasze ludzkie rzeczywistości jako część Kościoła, może gdzieś trochę na peryferiach, ale jednak jako część Kościoła. I następna sprawa to poczucie zaproszonym do budowania świata w pokoju, z miłosierdziem, ale także ze znoszeniem prześladowań. Dlaczego?
Bo to, co jest chrześcijańskie, to jest nie tylko tak, mam zachować się jak człowiek, nawet wtedy, kiedy inni tak się nie zachowują. To nie tak, tylko mam iść przez życie z podniesioną głową, dlatego, że nie mam wyrzutów sumienia. Ja jestem wierny swoim zasadom. Nawet jak mam na końcu przegrać. Nie ma tu nic, jakiejś wyniosłości, nie powinno być. Jakiejś pychy, która pryska, gdy się okazuje, że jednak nie jestem taki doskonały i nie mogę nosić tak głowy bardzo prosto z tego powodu, z braku grzeszności. To, co jest dla nas ważne, to to, że wierzymy w ostateczne zwycięstwo, ale nie nas samych, tylko Chrystusa, do którego należymy, który nas powołuje, który nas wzywa na drogę błogosławień. I nawet jeżeli po drodze jest prześladowanie, czy nawet śmierć męczeńska, to ostatecznie do Chrystusa należy zwycięstwo. Ta perspektywa ostateczna, którą słyszeliśmy w tym fragmencie Apokalipsy dzisiaj, że to szaty wybielone we krwi baranka, ci opieczętowani. To może trudno sobie wyobrażać, nie tak 144 tysiące przechodzi i ktoś stempluje. No. Ale to opieczętowanie to nie jest stemplowanie. Skojarzenia mam złe, więc nie powiem jakie. Pieczęć wyciśnięta, wypalona na skórze. Nie? To jest no nie tylko niewolników, także legionistów. Znak wypalony może być znakiem dumy, przynależności do takiego czy innego wojska. Nie? Utożsamiam się z jakąś rzeczywistością taką waleczną, odważną. Ten chrześcijanin opieczętowany to jest ten przynależący do wspólnoty, która walczy. I perspektywa, że należy do tego właśnie przez taki znak wyciśnięty, którego się nie da usunąć. Należy do Chrystusa, który jest zwycięzcą, i daje odwagę. Nie tak, i tak Pan Jezus wygra, więc tam mi wszystko jedno, co ja zrobię. Nie opowiadam się po Jego stronie w taki zewnętrzny sposób. Mam chrzest, więc mam już załatwioną tę przynależność, tą pieczęć właśnie. Tylko angażuję się w to, do czego zostałem powołany. I to powołanie do budowania ludzkiego świata ma tę perspektywę, że ten pełny świat taki, jaki jest dla człowieka, w którym człowiek może żyć pełnią, to jest ten, który będzie dany, który nadejdzie, I dlatego mogę odważnie żyć dzisiaj. Więc niech wspólnota ze wszystkimi świętymi w nas to buduje takie poczucie powołania do tego, że żeby stawać się bardziej ludzkim, przez to bardziej otwartym na ludzi, budującym ten świat w taki sposób, że będą zaczynem dobra w tym świecie i z tą odwagą należy do Chrystusa, który ostatecznie zwyciężył. Mogę odważnie żyć według tego, do czego mnie dzisiaj wzywa.